W pierwszym odcinku na tym kanale. <clears throat> No i ja chciałem zaprezentować taki temat yy, gry osiemnaście plus. Zawsze to było strasznie pchane na bok przez rodziców. I rodzice mówili, nie, nie graj w te gry z nożem, bo będziesz latał w prawdziwym życiu z nożem. No i drodzy rodzice, ja gram w gry osiemnaście plus już bardzo długo, od szóstego roku życia. No i nie latam z nożem. Teraz mogę pokazać kilka, bo sobie przygotowałem trzy. Tutaj pierwsza gra, też osiemnaście plus, proszę, Dishonored. No. No. Gra się składa z <clears throat> postaci Corvo, w której musimy uratować młodą cesarzową, zastępczyni tronu, bo jej matka została zabita przez skryptobójcę Dauda. No i musimy ją uratować, bo on tam zost- ona została tam porwana przez tego Dauda. No jeśli ktoś chce kupić, to za dwadzieścia ileś złotych na Xboxa, Play, tego Xboxa trzysta sześćdziesiąt, Xbox One, no i PlayStation cztery. Nie wiem, czy na X-, PlayStation pięć to już nie wiem. Wiem, że na tej Xboxy jest dostępne. No i ja nie będę już spoilerował. Jeśli ktoś chce kupić, to proszę, tutaj nazwa, można sobie zastopować. No, proszę bardzo. No i drugi przykład. Yy, BioShock Infinite. Też gra osiemnaście plus. No nie wiem, czy taka znana, bo to nie jest znane, bo to jest yy, chyba z Francji, czy tam z Włoch gra. A tu mamy grę, no taką amerykańską, można powiedzieć. No, tak widać. Yy, gra się składa z pięknego świata, z mocy. A, i w ogóle ta też gra ma moce. No, z mocy takich jak na przykład y, jakieś tam ogniste, jakieś tam zatrzymywanie pocisków i oddawanie je w innych tych przeciwników. No, jeśli ktoś lubi przygody, to te gry są obie bardzo fajne. No i rodzice, to, że gra, gra jest osiemnaście plus, to nie znaczy, że wasze dziecko będzie latać z nożem i będzie dzikać niby. Też tu widać postać z mieczem. I to jest właśnie postać główna Corvo.
No ale więc rodzice, to nie jest powód, żeby wasze dziecko biegało z pistoletem, na przykład w Bioshock, też pistolet, główna postać. Przepraszam. Piąm się. Yy, no i tego. To nie jest powód, żeby wasze dziecko nie mogło grać w grę osiemnaście plus. To jest po prostu gra. Dziecko umie odróżnić rzeczywistość, gra. Co się dzieje w grze? To na bok. Rzeczywistość główne. Główne. Nie ma, że... <clears throat> yy, jak to by powiedzieć? Gra jest grą. Rzeczywistość jest rzeczywistością, wirtualność jest wirtualnością. To jest sztuczne, a życie jest prawdziwe. No. I ostatnie zestawienie z gry. Yy, Cień Mordoru. No. To jest po angielsku, ale ja tłumaczę po polsku. Też na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, bo ja mam Xboxa. No i też gra o mocach, bo tam jest taki duch elfa, czy jakoś tak. No. No i można tego upgrade'ować swoje moce, czyli ulepszać. Na przykład, żeby jeździć na jakichś tam stworkach i tak dalej. No, gra jest o orkach, których trzeba zabijać. No i gra też posiada tak zwaną przemoc. Jest osiemnaście. Ta też. I jak widać przekleństwa. No. Ale to nie jest złe, bo ta gra jest po angielsku. Ta gra też jest po angielsku. I ta też gra jest po angielsku, więc wasze dzieci pociechy wyciągną coś z tego, bo gry są po angielsku, więc to jest bardzo dobrze. Ja już nie mam nic do komentowania. Widzieliście kanał Dzieci versus Rodzice. Cześć!